Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Króla wznoszą się znamiona, tajemnica krzyża błyska, na nim życie śmiercią kona, lecz w tej śmierci życie zyska. Poranione ostrzem srogim, rocznica bogów przeżywa, aby nas pojednać z Bogiem, krwią i wodą hojnie zmywa.
Zatrzymujemy. Do niesienia krzyża przygotowują się przedstawiciele Akcji Katolickiej. Stacja jedenasta. Jezus do krzyża przybity. Kłaniamy się Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Przez Chrystus święty świat odkupić nas.
Na krzyżu Bóg objawił swoją wszechmoc, kiedy stał się w pewien sposób wszechsłaby. Pan Jezus pokonał potęgę zła i śmierci wówczas, gdy dał się przybić do krzyża, nie mogąc poruszyć ani ręką, ani nogą. Kiedy zewsząd ogarnia nas zło, w ostatnich dniach może tragiczniej niż kiedykolwiek, pojawia się pytanie o to, kiedy i jak Bóg zadziała. W jaki sposób wszechwładny Stwórca Wszechświata okaże swoją potęgę w naszej historii naznaczonej bólem i lękiem. Ludzie wiary przyzywają Bożej potęgi, chociaż nigdy nie wiedzą, w jaki sposób Bóg swoją moc okaże. Jakie to ważne, abyśmy pozwolili Bogu być Bogiem, z wszystkimi Jego pomysłami na to wszystko, na co nam pomysłów brakuje. A równocześnie, abyśmy widząc Jego ukrzyżowane nogi i ręce, dali Mu do dyspozycji nasze nogi i nasze ręce. Panie Wszechmocny, w Twojej ukrzyżowanej bezsilności, daj naszym czasom pokój.
Zmiłuj się nad nami, Panie.
Zmiłuj się nad nami.
Niesie